Sosnowe, bo mi zabrakło. Byłem wykupić asygnatę, e, przewieźli mnie do lasu, raczej pojechałem za leśniczym i układałem kolejne czterdzieści sztuk, które mi zabrakło e, do zaszalowania garażu. I teraz właśnie wyjeżdżam z tego lasu, z tej wioseczki swojej magicznej. I ten... E, I zobaczymy, jak to dalej będzie przebiegać. Kupa roboty. Teraz muszę wynająć przyczepkę, żeby to wszystko przewieźć. Dużo logistycznej pracy. Kwotowo to się zamknąłem. Nie wiem, ile tutaj napisali. Ile to jest metrów sześciennych. Prawie metr sześcienny i kwota niecałe trzysta złotych brutto. czterdzieści sztuk. Ja takie grubaśne wybrałem, bo na garaż chciałem solidnie to zrobić. Trochę z obawy na to, żeby to nie, nie siadło. Tam mam trzy metry trzydzieści centymetrów do stropu. trzydzieści więcej niż normalnie na części mieszkalnej. No i teraz zostaje to przewieźć, tak? Zobaczymy, jak to będzie przebiegać. Jeszcze nie mam terminu ustalonego, nie wynająłem przyczepki, wszystko tak jest na, na już załatwiane. Turlam się przez las z przyczepką. Ma być bliżej. Omijam drogi główne. E, asygnatę już mam podpisaną przez leśniczego na odbiór. No i zobaczymy, kurczę, czy przejadę, czy nie zawisnę. Już raz dzisiaj tędy jechałem innym autem, raczej niedostosowanym do tego przejazdu. Mercedes bangla sobie. Przyczepka skacze. Wszyscy na razie zadowoleni. O, zgasło. Z Baja Poland już wyjechałem z przyczepką. Wjechałem do wioseczki, znowu do lasu. H D S-y już zabierają drewno. Moja kubka już tu czeka też na mnie. I zaraz będę to ładował. Idę zostawić swój zestawik tutaj. To moje.
No i załadowane. Muchy gryzą jak cholera. Komary to samo. Jedziemy. Utwardzona droga. Okolica jest naprawdę przepiękna. Ja nawet niedaleko mieszkam. Raczej będę mieszkał, bo się tam buduje. Ale tu jest przepięknie. Miałem tutaj gdzieś działkę kupić. Drzewa rozładowana. Ja ugrzany jak dzik. Jakie koszta dzisiejszej pracy będą? Więc mianowicie tak. Niecały kubik drzewa, papierówki, jakieś, coś nie mogę zapiąć, trzysta złotych. Do tego wynajem przyczepy za siedemdziesiąt złotych. Idę ją właśnie odstawić. No i moja praca.
No i moja praca. A, musiałem się spóźnić do roboty jakieś trzy godziny, więc tego nie liczę. No i jakbym miał teraz wynająć ludzi do tego, wspaniałych pracowników, jakichkolwiek, no to musiałbym tam, wiadomo, im godzinówki liczyć i tak dalej. A to paluszek ich boli, a to siusiu, a to papierosek. Wynajem jeszcze transportu, żebym ja nie musiał z przyczepą latać jakiegoś busa, to też kosztuje. Więc wyszło mi taniej. Wydaje mi się, że szybciej. Z takich innych rzeczy, co mi się... Kiedyś zamawiałem drewno tutaj właśnie na, na, na sufit, na, na podłogę, szalowań, szalunki i tak dalej. I zapłaciłem za H D S-a. Zapłaciłem osiemset złotych do tego, żeby nie nosić tego. To, to było gdzieś cztery kubiki drzewa w deskach. osiemset złotych, mówię, dobra, wrzuci mi to do garażu, podjedzie jak najbliżej, będzie fajnie, super. I ja nic się nie natargam. Przyjechał pan, jak to powiedzieć, dewizowy ze wschodu. Pinesku mi wyślij, wysłałem, dojechał i patrzę na tego H D S-a, a on co najwyżej zapałki może podnosić i nie ma siły ściągnąć z siebie drewno. Ja mówię, nie wierzę w to. Nie wierzę, że on nawet przez płot nie ma siły tego przerzucić. I ja, mimo że zapłaciłem osiem stów, będę i tak to targał ręcznie e, do środka. No jakiś żart, naprawdę. I co? No i ja jakoś to tak w-, otworzyłem ten płot, on to wyrzucił. Ja to płot zamknąłem. Deski tak musiałem nosić później. Więc mówi się, że no zapłać, nie będziesz musiał robić i tak dalej. To nie jest do końca tak. Ja i tak bym musiał w to miejsce pojechać. Pierw z leśniczym, tak jak pojechałem jednym samochodem. Musiał później bym z ekipą pojechać, powiedzieć im, gdzie to jest. Może im pomóc nawet załadować, żeby było szybciej. I jeszcze im zapłacić. I jeszcze im powiedzieć, gdzie mają to zawieźć i to wolę to samemu zrobić, nie? Samodzielnie jednak wychodzi tyrka niesamowita, ale jest to zrobione szybciej. No i wiesz, że, wiesz, że to zrobiłeś, nie? Niby proste rzeczy, tu coś przeładować, na, narypać się, zgrzać się, ale wydaje mi się, że mniej problemów, bo załatwiłem od początku do końca, wszystko zapłaciłem, teraz jadę odstawić przyczepkę. No i, i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że skończę o dwudziestej, powinienem być w domu.
Przyczepka oddana. E, odstawiam Mercedesa na działkę. Zabiera Mazdę. E, podmianka musi być. Ten samochód jest trochę przypałowy. Za długo stał, wygląda jak wyjęty z krz-, z krzaków. W sumie <laughs> był wyjęty z krzaków, ale robi robotę. E, dla niego nie ma różnicy, czy ja ciągnę półtorej tony, czy ja jadę na pusto. On jedzie tak samo. E, dziewięćdziesiąt koni, ale jakoś to tam sobie radzi. Przepakowuje się. No i fajrant na dzisiaj, tak? I mamy godzinę dziewiętnasta dwadzieścia pięć, czyli tak mówiłem, dwudziesta przed dwudziestą będę w domu. Co dzisiaj zrobiłem? E, to zaraz opowiem w drugim samochodzie. Zapomniałem, jak tu się wsteczny wrzuca, tam było inaczej. Więc tak, logistyka, transport. Wpierw e, trzeba było ogarnąć mm, temat, e, czy jest dostępna papierówka u leśniczego, dodzwonienie się, e, ustalenie, czyli że na dzisiaj, bo w środę sprze- robią sprzedaż e, drzewa, drewna, bo do wczoraj to było jeszcze drzewo. A, więc ustalenie, podjechanie, zapłacenie z samego rana. Z rana mi to dziś trzy godziny zajęło, bo pojechałem z drugim leśniczym na miejsce, żeby odłożyć sobie czterdzieści sztuk, bo dzisiaj już H D S-y jeździły i wywoziły to drewno, żeby nie było pomyłki, musiałem zaznaczyć, opisać i tak dalej. Byli inni ludzie, kupują to na słupki typowo budowlane, e, po-, na płot. E, więc tak, to było załatwione. Podmianka samochodów, ogarnięcie przyczepy na dzisiaj, udało się. Miałem dostać inną, ale dostałem tą, co chciałem. Generalnie wyszło fajnie, siedemdziesiąt złotych, kaucja jutro do odebrania. Więc podmianka samochodów, pojechanie po przyczepę, pojechanie do leśniczego, żeby podbił mi asygnatę, że dzisiaj wywożę faktycznie. E, od leśniczego do punktu. Tam musiałem chwilę poczekać, bo ładowali właśnie drzewo H D S-em, e, na dłużycę. Pan wyjechał, ja swoje załadowałem, przyjechałem, czyli załadunek, przyjechałem na swoją działkę, rozładowałem, pojechałem oddać przyczepkę. E, fajnie jest zrobiony temat tutaj, bo mogę ją zdać jak nikogo nie ma i tak dalej. I to mi się podoba. Oni sobie na spokojnie to jutro z rana sprawdzą. E, i podmianka znowu samochodów. Nie chcę jechać, e, tym Mercedesem starszym, bo to jednak on długo stoi, on ma tam swoje jakieś mankamenty i tak przed wyjazdem musiałem jeszcze, a, osłonę termiczną tłumika dokręcić, bo odpadła i zaczęło telepać, za dużo, e, wrażeń i efektów dźwiękowych było, tak? Nie chciałem zwracać na siebie uwagi. E, no to jest zabytek, on ma tam s-, multum mankamentów, może go zrobię kiedyś, ale to jest tak dużo pracy. E, i tak trochę po nim podłubałem, więc, e, temat jest, do, jest użytkowy, tak? Ale Ale no niestety nie jest to samochód taki daily. Więc sześć godzin? sześć godzin, można powiedzieć, że sześć godzin. No cztery prawie. Tu jak dojadę do domu, to sześć godzin. cztery, czyli siedem godzin. O to mi chodziło, siedem godzin mojej pracy. E, kwotowo niecałe czterysta złotych. I jeszcze, to jest dopiero materiał, tak? A teraz będzie następna, następna, następny film, e, który będzie pokazywał, co można z tym zrobić i ile zrobię po pracy w czasie właśnie chyba trzech, czterech godzin, ile mi się uda zrobić z tego, cokolwiek. Zapomniałem dodać, że siedem godzin na mojej budowie i czas związany z moją budową i sześć godzin jeszcze w pracy, <laughs> więc no, a jutro zobaczymy, to będzie praca, czyli dziewięć godzin w robocie, jeszcze po robocie pojadę tutaj porzeźbić na trzy, może cztery godziny, zobaczymy, jak to się ułoży, więc do zobaczenia.